Witam serdecznie. Tak jak wczoraj zapowiadałem, dzisiaj będziemy składać nowego kompa. Pierwszy element nowego komputera, płyta główna. Asusik. Zobaczymy, co tu mamy. RAM. Oczywiście też Kingstona. Odbezpieczamy. Patrzymy, czy pasuje idealnie. O, ładnie weszło. Druga kość. Sprawdzamy, czy ładnie pasuje. Dociskamy. O, i siedzą. Super. Montujemy teraz dysk SSD M2. Zrywamy naklejkę z dysku. Ciężko schodzi, ale się udało. Wsadzimy dysk. Dociśniemy. O, tutaj taki zatrzask jest. Ok, trzyma się. Teraz przykręcimy radiator z powrotem na swoje miejsce. Tam, gdzie zamontowaliśmy dysk M2. Dlatego zerwaliśmy z niego tą naklejkę. I tak samo z radiatora pamiętajcie, żeby zerwać tą folię. Dzięki temu ciepło z dysku będzie równomiernie rozprowadzane. Ok. Skoczyło. Tu też wszystko ok. Dociskamy w miarę z wyczuciem.
Ok, siedzi. To teraz pozostaje nam zamontować procesor AMD Ryzen 7 7700. Chłodzenie boksowe, którego nie będziemy montować. Mamy coś dużo lepszego. Więc odkładamy. Nas interesuje pan procesor. Procesor wygląda dość ciekawie. Chłodzenie, jakiego użyjemy, to będzie Endorfy Navis F360 ARGB, czyli z oświetleniem LED. Powiem szczerze, kawał chłodzenia. Jak to będzie montowane? Mała przymiarka czy sekcja zasilania nie będzie przeszkadzała w poprawnym zamontowaniu pompy. Tak, tak. Okej. Dobra, jedziemy dalej ze składaniem. Chciałem zrobić dłuższą przerwę. Musimy teraz zmienić mocowanie chłodzenia procesora, więc od razu to zrobimy. Mamy. Teraz wsadzimy procesor. Tak to wygląda.
Trójkącik jest z tej strony, na procesorze też jest dobrze widoczny, więc nie powinno być problemów. Dobra, procesor siedzi. Zatrzaśniemy klapkę. Wszystko ładnie przylega, dobra. Dociskamy, aż odskoczy na plastik. Odskoczył ładnie. Procesor siedzi na miejscu. Tak jak wcześniej zamontowałem tu dysk SSD M2, dwie kości RAM, Kingston Fury. Procesor już jest na miejscu. No dobra, skoro mamy to załatwione, coś takiego sobie znalazłem do rozprowadzenia pasty, ale to potem. Myślę, skoro tu już jest wszystko ok, weźmiemy teraz obudowę. Wygląda czadowo. To będę musiał odkręcić prawdopodobnie, żeby weszła mi chłodnica na górę 360. Czy w sensie poluzować, żeby opuścić na dół. O ile ona już nie jest na dole. Zaraz zobaczę.
Maksymalnie opuściłem. Prowadzenie na przewody. Jak widać, jest tego sporo tutaj. Ładnie zaślepione. To jak widać, mamy miejsce na dyski SSD 2,5 cala. Raz, dwa. Tu też jest możliwość montażu takich dysków nawet tutaj. Można zamontować jeden 2,5 cala lub jeden 3,5 calowy. Tu z tej strony w środku też są dwa miejsca na montaż dysków 2,5 calowych. Ok, teraz Wam pokażę zasilacz, jaki będzie obsługiwał sprzęcik. Zasilacz Be Quiet Pure Power 12M. Be Quiet. Oby był Be Quiet. Nowe wejście PCI Express 5.0 do nowych kart graficznych. Do mojej się przyda. Akurat w sam raz. No dobra. Odkręcamy rameczkę. No kurde. Bez wkrętaka się nie obejdzie. Jest solidnie przykręcone. Ok. Oczywiście zaraz wybiorę przewody, które będą mi potrzebne. Przewody zostały wybrane. Teraz będziemy montować zasilacz w obudowie. Zasilacz już jest na swoim miejscu. Czas na montaż płyty głównej do obudowy.
Jeśli chodzi od góry na przykład, tak? Gdybym nie montował chłodnicy, to zobaczcie, ile miejsca jest tutaj. Ta budowa jeszcze jest na te większe płyty główne. Ok, przykręcę, wsadzę chłodnicę, ułożę przewody i pokażę, jak to wygląda. Złożyłem wszystko do kupy, nie było to łatwe, szczerze powiem. Myślę, że całkiem ok to wyszło tutaj. Ta podpórka pewnie powinna być z tyłu. Nie bardzo. W sumie jest tutaj, dobra. To ją tak dam, tutaj odległość jest spora. Tu wszystko ok wyszło. Z tą pompą nie wiem jak dokładnie, czy dobrze ją dokręciłem. A to myślę, że wyjdzie w praniu. Dobra, zrobimy to pierwsze uruchomienie. Zobaczycie, jak to mniej więcej się prezentuje. Myślę, że całkiem dobrze to wyszło. Wszystko się świeci, ale czy wszystko działa? Żadnego błędu na płycie głównej nie ma, tylko pokazuje białe światełko, prawdopodobnie dlatego, że jest monitor niepodłączony. Przewody wszystkie są ładnie tu poprowadzone. Wyszło to całkiem fajnie. Niedługo będą wyniki benchmarków i testy w grach. Zobaczymy, jak się będzie sprzęt sprawował. Dzięki, że byliście ze mną. Na razie.